Hej, cześć, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagramy sobie filmik. Zagramy sobie w piłkarskie głowy, jak to można nazwać. Więc sobie wybiorę jakiś klub. Niech to będzie Chelsea. Tutaj piłkarze Olivier Giroud sobie wybierzemy. Pokażę wam tylko rundę grupową, bo wcześniej nagrywałem i jednak uznałem, że to trochę za długo będzie cała Liga Mistrzów, więc 1-0 na razie jest rzecz. Bardzo ta gra mnie wciągnęła przez te ostatnie dni, jak gram. Jeżeli chcecie w nią zagrać, no to wpiszcie sobie 2d.com, czyli tutaj, jak jest tutaj, to piszę, no to sobie wpiszcie, mi się zagapił. I albo jak nie chcecie szukać później tej gry, to sobie wpiszcie po prostu Football Heads Champions League i to wtedy wam wyskoczy. Więc ja przegrałem 4-1, bo się zamyśliłem tutaj właśnie omówieniem, lecz spróbuję to odrobić. Jest pierwszy gol. Teraz gram z Red Bull Salzburg. Ha, nie trafił. A, teraz trafił, ale na początku to... W ogóle dziękuję za 200 wyświetleń, które dobiliście pod rzutem karnym Kreskowego. Jestem zaskoczony, bo inne takie dwuminutowe, znaczy tam minutowe, takie dłuższe z Kreskowego, to mają po mniej wyświetlenia, a taki właśnie 10-sekundowy zarobił aż tyle wyświetleń, więc dzięki. A ja teraz gram z Gara Stary, tam kiedyś Lukas Podolski grał. Nie wiem, czy dalej gra, chyba już dalej nie gra w nim. Raczej już nie gra, ale wiem, że 2-0 wygrywam.
3-0. 4-0. Właśnie tak często się odbije od ściany i no, albo od głowy i 5-0 wygrywam. To, co na początku przegrałem Szachtar Donieck, to teraz 6-0 i proszę bardzo, koniec meczu. Wygrana, pierwsze miejsce w tabeli, a dopiero co było ostatnie, więc teraz musimy pokonać Szachtar Donieck, żeby się nie wybili na pierwsze miejsce, bo mają 5 punktów, a ja 6 mam. Na razie 1-0, ale to wcześniej przegrałem 4-1 i dlatego na ostatnie miejsce spadłem. Lecz to chcę teraz odrobić. 1-0. O, właśnie chciałem powiedzieć, że 10 sekund teraz jest do końca. Wcześniej, wtedy było 15, ale teraz jest 10. Lecz chciałem to wyrównać wynik, żeby zdobył punkt. A nie, oni też chyba mieli wcześniej 6, bo teraz mam porówno. A nie, bo Galatasaray ma. Szachtar Donieck ma 6, więc teraz z Galatasaray gra... Nie, z Red Bullem gramy teraz. I zobaczymy, ile uda mi się. Czy wygram, czy przegram, czy coś szczere, czy nieszczere. Wszystko się okaże. 1-1. Więc teraz 2-1 jest 15 sekund. 3-1 już przegrałem, bo się zamyśliłem właśnie w tym opowiadaniu też. I tak gwarantowany Wejść, nie, nie gwarantowane. Jeżeli teraz wygram, to będzie gwarantowane wejście. Lecz to już czy wygram, czy nie wygram, bo i tak na tym odcinku nie będzie, żeby ten odcinek nie był za długi, bo teraz już widzę, że tutaj ma 6,5 minuty, a za długi filmik nie może właśnie być, więc jak wam się te filmy podobają, to zostawcie łapkę w górę, wtedy zobaczę, czy wróci. Gdzieś tak 10 łapek w górę i może wrócić ta seria. Dobra, 4-1 wygrałem, więc to by było na tyle. Tu już jest tabelka, jak to wygląda. Więc to by było na tyle. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, jak wam się film podobał. Zostawcie też subskrypcję, polecajcie te filmy kolegom. Ja się z wami żegnam. Cześć!